Ech, fajnie się ogląda to funny moments. Ale kąt robię. Tak, teraz Dynamike. Kozak. Czekaj, chwila! No, nic nadzwyczajnego, ale coś mi zwróciło uwagę. Aha, to miejsce. Przybliżę wam je. Widzicie, o co chodzi? Domyślacie się już, o co chodzi. Ktoś ma ten sam nick co Alex, co Tyky Alex, tylko on ma Tyty Alex. Znaki zapytania. Czy kogoś wam mi to nie przypomina? No jakiegoś gościa fajnego typa. A, Tyky Alex, tego w Brawlu. A na YouTubie jest Wesoły Alex. No i skąd to się wzięło na odcinku Ro Brawl Stars? No i teraz takie pytanie. Tutaj mam ten remix, który jakoś nie wyszedł. Był bardzo fajny, starałem się przy nim trochę. Ale nie, wy macie go w dupie, dobra. Wkurzyłem się trochę. Ale o co chodzi? Ja przepraszam, to jest dziwne. Czemu tu jest napis TT Alex? Ten Dynamike w ogóle ma nick TT Alex. No i dlatego ten nick jest na dole, ale pomyślał, że... Czekaj. Dobra, to wyłączę. Kto by pomyślał, że jakiś typek taki się znajdzie? Dziwna sprawa.